Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie, jak na cotygodniowej mojej pogadance. Dziękuję za wpłaty na nasze stowarzyszenie, za wsparcie, za w ogóle ciekawe maile, które Państwo napisali i zrozumienie całej tej sytuacji. Proszę Państwa, działa już panel członkowski. Zapraszam wszystkich, jeżeli chcą być członkami stowarzyszenia i pomagać innym. Ja oczywiście jeszcze nie nagrałem tej audycji, ale tydzień był trochę taki zwariowany, dużo było różnych rzeczy, ale już w tym tygodniu będzie audycja o naszym stowarzyszeniu. Zapraszam wszystkich na stronę w w w kropka przystań nadzieja kropka org. Zakładka o stowarzyszeniu, jak zostać członkiem. Tam jest wszystko opisane, jak można być, co można robić, jak można pomagać. Ale chcę to zrobić w takiej audycji, aby to bardziej Państwu wyłuszczyć, że tak powiem. Proszę Państwa, główny nacisk chcemy dać na ludzi poszkodowanych po stracie najbliższych. I tutaj chcemy tworzyć też grupy wsparcia. Chcemy robić także warsztaty dla takich ludzi, którzy będą chcieli te grupy wsparcia prowadzić. Takie grupy mogą być w każdym zakątku naszego kraju. Kiedy nasi członkowie przeszkoleni będą chcieli organizować, powiedzmy, raz w miesiącu spotkania dla ludzi, którzy stracili najbliższych. I o tym też będziemy mówili, bo można być członkiem takim czynnym, a można być członkiem honorowym czy wspierającym. Zależy co, kto i do czego chce się przyłożyć. To wszystko będzie w naszej audycji właśnie o takich grupach wsparcia, ale i nie tylko, ponieważ nasi członkowie będą mogli także włączać się w poszukiwania, bo czasem, kiedy będą daleko, a ktoś z tamtego rejonu zaginie, będą mogli także próbować robić zdjęcia pewnych miejsc, które będziemy potrzebowali, a może też rozwieszać plakaty o zaginionych. Także bardzo proszę o y, posłuchanie naszej audycji, która będzie, i być może Państwo będą chcieli pracować z nami razem w naszym stowarzyszeniu i robić coś dobrego dla innych.
Proszę Państwa, ludzie się pytają czasem, dlaczego to tak długo trwa, co wy tam robicie, powinniście dawno. Odpowiadam, że to, że człowiek widzi, czuje, nie znaczy, że może coś z tym zrobić. A tu sprawa ziemniaka i sasa. Był telefon z policji o problemie z biegłym i może w czerwcu będzie decyzja co dalej. W czerwcu dopiero decyzja co dalej. Otóż pan biegły jeszcze nie zdążył zapoznać się tak do końca z tym, co pokazał georadar. Pobieżnie to już zobaczył, ale na razie nie ma kiedy, nie ma jak znaleźć się, żeby tu zobaczyć, a więc to znowu czas. Być może znajdzie w czerwcu czas, aby to przeanalizować. No i co z tego, że my widzimy, że my pokazujemy? Ale my nie możemy też łamać prawa, dlatego że chcielibyśmy, żeby to już było rozwiązane. Proszę Państwa, oglądamy filmy Sprawiedliwi, nie wiem, tam jeszcze jacyś inne seriale. To nie tak działa. Te sprawy toczą się, toczą się i toczą. To nie jest tak, że dzisiaj telefon, jutro sprawa. I dlatego my mamy też dział prawny. Mamy też, jak mówiłem, naszą wspaniałą panią MacGyver, jak powiedziałem, bo rzeczywiście potrafi załatwiać czy sprawiać, że cuda wychodzą. Nasza pani mecenas, o której już wspominałem. I to dzięki tej naszej pani MacGyver jesteśmy w stanie monitorować, iść do przodu i naciskać. Bo być może wzięliby to, odłożyli na półkę, powiedzieli, a dobrze, zobaczymy. Ale pisma, jakie zostały wysłane, nie mogły być bez odpowiedzi. Musimy się uzbroić w cierpliwość, chociaż jej nie mamy, a co mają powiedzieć rodzice, ale musimy się uzbroić w cierpliwość. Bo to tak, proszę Państwa, czasami jest, kiedy jeden drugiego nie rozumie, albo z różnych słów wynikają różne rzeczy. Jak to się mówiło, czy nawet mówi, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I oto proszę, rozmawia dwóch Polaków przed sklepem monopolowym. Wezmę dwie. Weź jedną, tyle nie wypijemy. Nie no, wezmę dwie, damy radę. Nie damy, zobaczysz. Damy radę, biorę dwie. Wchodzi do sklepu i mówi, proszę skrzynkę wódki i dwie lemoniady. Proszę Państwa, też w tym tygodniu wiele było różnych spraw, o których mówię, więc byliśmy ciągle zaganiani. Miałem kontakt ze zmarłym synem pewnej pani z Norwegii, gdzie rozmawialiśmy przez Skype'a i rzeczy, które opowiadałem, Rzeczy, które mówiłem, przepraszam, tutaj nastąpiła znowu pomyłka, ale proszę Państwa, tyle rzeczy się dzieje, że proszę mi wybaczyć, to nie tak do końca jest. Kontakt z synem przez Skype'a miałem z Anglii i tu była niesamowita rzecz, bo opowiadałem o tym, co on tam przekazuje i okazało się, że mówię na przykład, że maluje, rysuje, że coś jak graffiti, a potem dowiedziałem się właśnie, że on malował graffiti, że on próbował robić karykatury. O wielu innych rzeczach, kiedy opowiadałem, e, okazywało się, że to prawda. Kiedy powiedział, że trochę w kuchni hałasuje kubkami, światłem, mama przejęta powiedziała, że tak właśnie było, w kuchni hałasowały kubki i gasło i zapalało się światło. Proszę Państwa, to utwierdza nas, że to nie są moje wymysły. No bo można by coś wymyślić, tak, na zasadzie kocham, jestem i tak dalej. Ale kiedy wychodzą jakieś szczegóły, trudno się temu oprzeć. I tu dlatego wracam do Norwegii, bo tu był inny kontakt. Proszę sobie wyobrazić, że tu był kontakt z babcią i pani, która poprosiła o kontakt, rozmawiała z babcią sama. A co to oznacza? No mówiła do babci, bo bardzo ją kochała. Zadawała jej pełno pytań. Przez wiele lat tych wiele pytań się tam namnożyło. Kiedy był pierwszy kontakt ze mną poprzez ze mnie, okazało się, że babcia odpowiada na pytania, które zostały wcześniej zadane, o czym ja nie wiedziałem. Przecież no, ja nie mogłem wiedzieć, jak sobie gdzieś tam w domu ta ym, pani rozmawia z babcią, tak? A ja zacząłem odpowiadać na pytania, które ona tam kiedyś zadawała. I to było zdziwienie, jak to babcia cały czas mnie słyszała, tak cały czas słyszała. Kiedyś Woody Allen powiedział, że jeżeli modlisz się do Boga, to jest bardzo dobrze, ale kiedy go słyszysz, to już schizofrenia. To tak żartem. A propos e, różnych stuków, puków w mieszkaniu, e, wielu m, tych, którzy stracili najbliższych, chcieliby, żeby takie rzeczy się działy i nawet proszą i potem informują mnie, tak rzeczywiście, jak pan mówił, działo się to czy tamto. Mm, tu przy ostatnim spotkaniu kiedyś e, powiedział, e, zmarła dziewczynka powiedziała: mamo, zapalę ci światło w przedpokoju, a pięć razy. I okazało się, że pięć razy zapaliło się światło, dokładnie pięć razy. Także to są takie rzeczy, które potwierdzają nasze istnienie z tamtym światem, tamtego świata z naszym.
Ale czasem jest to tak bardzo przejmujące, że no może nam czasami przeszkadzać. I tak to jest, kiedy pasażer taksówki klepnął kierowcę, żeby się o coś zapytać. Tamten jak oparzony podskakuje pod sufit i traci panowanie nad samochodem. Pasażer krzyczy: panie, co pan taki nerwowy? A kierowca taksówki odpowiada: wie pan, przez dwadzieścia pięć lat byłem kierowcą karawanu. Proszę Państwa, i tak już na marginesie, bo to marginalne, ale chciałem powiedzieć, że dziękuję wszystkim hejterom za poprzednią taką tygodniową burzę. Wreszcie okazało się, że ktoś coś pisze, coś się dzieje, a się nakręciło, ulala, ale ja ich bardzo kocham, bo dzięki nim wzmacniam się duchowo i też podnosi się oglądalność, bo każda łapka na nie także podbija oglądalność, a każdy jakiś komentarz także nas gdzieś podnosi do góry. Także nie ma sprawy, ja dziękuję, co to się nadziało, co się nie nasłuchałem. No nie było nudno, więc e, nie widzę przeciwwskazań. I tu zostawiam to. Oczywiście w pewnym momencie wyłączyliśmy komentarze, bo trudno jakby wdawać się w jałową dyskusję. No zobaczymy, czy zostaną wyłączone, czy nie. Ja przepraszam tych, którzy pisali tak mm, rzeczowo, sensownie i nie mogliśmy im odpisać, ale zrobiło się już tak potem mm, różowo i kolorowo, że nie wiadomo było, o co chodzi. Ale dziękuję wszystkim, bo to jednak, że ktoś mnie słucha, że ktoś mnie ogląda, no to dobrze też, prawda, bo w końcu o to chodzi. Niektórzy wyrażają bardzo gwałtowne swoje opinie, ale proszę Państwa. Tak samo ktoś powiedział o stowarzyszeniu, że i tu bardzo się zdziwiłem, że ja jestem w wyłudzaniu pieniędzy lepszy od e, e, księży, od kościoła. No to niesamowite, bardzo mi się to podoba. Ale jeżeli ktoś chce to stowarzyszenie sprawdzić, finanse stowarzyszenia, wszystko jest na stronie, wszystko jest w terminie wysłane do Urzędu Skarbowego i nic nie ukrywamy, bo to jest organizacja pozarządowa i wszystko musi być transparentne, jeżeli ktoś wie, o co chodzi. My się z każdej złotówki musimy rozliczyć i nawet jeżeli ktoś wpłaci na stowarzyszenie jakiś datek, to my się z niego rozliczamy. Pewnie ktoś może powiedzieć, już wy tam wałki robicie. Zapraszam, otwórz Stowarzyszenie Miłośników Tulipanów i zobaczymy, jak wyjdzie tobie. Proszę Państwa, w tym wszystkim trzeba mówić także o Bogu. Jeżeli człowiek żyje z dekalogiem, z własnym sumieniem i z literą prawa, to nie może być człowiekiem, który by chciał tu oszukiwać. Jeżeli mówimy o pieniądzach, to pewien sklep napisał, sklep, supermarket, już nie będę mówił jaki, nie będziemy reklamować, ale napisał: jesteśmy dla was.
Chcemy wam pomagać. Jesteśmy blisko z wami. Gotowi dać wam, czego potrzebujecie. Proszę stanąć tam z transparentem i napisać, skoro tak chcecie nam pomagać, dlaczego bierzecie za to pieniądze. Proszę Państwa, Bóg jest bardzo ważny. Ostatnio byliśmy u świętego Maksymiliana Kolbe w Niepokalanowie. Różnie też o nim różni mówią, ale proszę zobaczyć, ile dokonał, ile zrobił w tamtych czasach przed wojną, tak? Stworzył gazetę, stworzył radio, stworzył straż pożarną i na cały świat rozlał, jeśli można tak powiedzieć, miłość. Tak niewiele potrzeba, żeby tak wiele zrobić. I gdybyśmy się nie kłócili, gdybyśmy sobie nie wyciągali różnych rzeczy, o wiele dalej bylibyśmy w naszym rozwoju duchowym i jakże wiele więcej byśmy ludziom zrobili i pomogli. Ale kiedy nie ma Boga, kiedy Go odrzucamy, to odrzucamy wartości. Chociaż nie o to chodzi, bo proszę mi wierzyć, znam paru ateistów, którzy są tak pomocni i tak wspaniali, że tylko się od nich uczyć. Ale pamiętajmy, że w tym wszystkim jest Bóg. I jak na to nie patrzeć, nie jesteśmy tu sami. Raz, że nie jesteśmy sami dla siebie tu na świecie, tak? Bo gdyby tak było, to jeden by od drugiego mieszkał tysiąc kilometrów. Ale nie jesteśmy w ogóle sami w tym całym wszechświecie. Moja droga, moja misja to jest Bóg. I od Niego nie odejdę. Proszę Państwa, znowu ta nasza pogadanka się przeciągnęła, a tyle chciałem jeszcze rzeczy powiedzieć. Na koniec maja podamy termin, będzie mm, spotkanie z ludźmi, będzie wszystko, mm, będę jako medium występował, opowiadał, więc to powiemy. To będzie bardziej kameralne na razie spotkanie, bo nie mamy dużej sali, a też będziemy robili to pierwszy raz, ale wszystkich powiadomimy. <clears throat> Proszę Państwa, ósmego marca było walne też nasze zgromadzenie, zmieniliśmy adres z Warszawy na Izabelin. Został złożony w K R S-ie o zmianę adresu trzynastego marca. Do tej pory nie zrobiono nam zmiany adresu, a wreszcie kiedy zainterweniowaliśmy, odsyłają nam, że coś żeśmy źle zrobili. Nie wiem, kropka jest zła, przecinek zły i nadal musimy znowu czekać. System jest straszny w naszym kraju, ale cóż możemy poradzić? Takie jest życie.
Proszę Państwa, i zapraszam jeszcze, tak już szybko mówię o takim właśnie portalu Dobre Wiadomości, gdzie można usłyszeć, że olsztyńska policja eskortowała sarnę, która wpadła do wody. Operator dźwigu ratował z pożaru czternaście osób. I wiele, wiele innych rzeczy można znaleźć, bardzo ciekawych różnych inicjatyw, kiedy grupa dzieci ze szkoły zaczęła chodzić po domach, dzwonić i ludzie otwierali, pytali się, słucham, a oni mieli ze sobą książki, całą taką stertę książek i pytali się, czy chcą państwo coś wymienić, bo może inni by się chcieli czymś wymienić. I tak nastąpiła wymiana książek. A to były książki, które potem rozdawano znowu. No niesamowite. Proszę Państwa, ktoś, kto nie czyta, ten się nie rozwija. Więc e, to bardzo fajna inicjatywa. Proszę Państwa, dziękuję wszystkim z całego serca, tych, co lubią, tych, co nie lubią, e, za słuchanie naszych audycji, za różne teksty, wpisy. E, Jestem wdzięczny Państwu. Proszę o więcej, a tak naprawdę to proszę o modlitwę. Wczoraj właśnie w Niepokalanowie powierzyłem Matce Bożej nasze stowarzyszenie i proszę wziąć to na poważnie, ponieważ tu mówimy o bardzo poważnych sprawach. Bardzo wszystkim dziękuję i cóż, nadchodzący czas będzie pewnie ciepły, fajny, miły. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję. Tak już na koniec takich różnych rozmów. Synku, jesteś taki niegrzeczny. Weź przykład z tatusia. Mama, ale tata siedzi w więzieniu. Tak, oczywiście, ale niedługo wyjdzie za dobre sprawowanie. Dziękuję wszystkim.